Wonderland, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in the winter wonderland. Tiri, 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 ti, tiri, rim, pu, pu, co to jest? Jakieś gówno. Hejka, cześć! Witajcie na moim kanale w pierwszym w tym roku i właściwie nie tylko w tym, a w jakimkolwiek e, odcinku świątecznym.
<laughs> Merry Christmas!
Bardzo nie chciałem, żeby to wyglądało e, tak jak na social mediach, czyli nie wiem, dosłownie od jakiejś połowy września, e, żeby już się pojawiał świąteczny content. Także e, trochę przedłużyłem tutaj tę jesień, ten jesienny taki vibe. Co prawda tylko dwoma filmikami, ale to dlatego, że w takim, a nie innym momencie życia zacząłem nagrywać. Ale już powoli się, wiecie, tak psychicznie nastrajam do świąt i powoli już, e, już to czuję. Zresztą e, moja koleżanka jedna też mi bardzo e, z tym pomogła, <laughs> bo e, ostatnio rozmawialiśmy właśnie bardzo długo o świętach, o jakichś, wiecie, takich świątecznych tradycjach w naszych rodzinach, mm, jak to wygląda, o tym właśnie, co lubimy robić na święta, jak ubieramy choinkę i tak dalej, i tak dalej. Także em, no już mnie tak mocno podbudowała i nastroiła tym, że chyba czas najwyższy. E, I prócz tego byłem na zakupach. Więc słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie w haulu świątecznym, pierwszym w historii na tym kanale. Wszystko, co będę robić na tym kanale, będzie w pewnym sensie jako pierwsze na tym kanale, biorąc pod uwagę, że są na nim dwa <laughs> filmiki jak na razie. No i co? No myślę, że haula czas zacząć, nie ma co tutaj dużo przedłużać. Także, także mm, patrzę tutaj, zerkam, bo mam wszystkie te rzeczy położone. Em, wydaje się ich, że jest bardzo dużo, a tak naprawdę nie jest. Tak naprawdę, tak naprawdę, tak naprawdę, tak naprawdę, słuchajcie, tak naprawdę dużo, e, bo parę z tych rzeczy jest po prostu trochę większych gabarytowo, w sensie lekkich jest dalej, ale no sami zobaczycie, dobra? Sami zobaczycie, co to jest, co ja będę tutaj e, przedłużać i co ja będę tu zdradzać. Także pierwsza rzecz od takiej e, większej, myślę, że możemy sobie zacząć, zacząć i to jest, uwaga, uwaga, taka kokarda. Słuchajcie, to jest kokarda e, z poduszki, w sensie <laughs> poduszka to jest normalnie. E, wiecie, że w środku jest wypchana, mięciutka jest i tak dalej. E, I nie wiem konkretnie, na co to jest przewidziane, w sensie, bo to ma e, tutaj jeszcze Jakby uchwyt, w sensie tasiemkę, żeby to zawiesić gdzieś. Nie wiem, czy to na choinkę nie byłoby za ciężkie, jakby się chciało to zawiesić. Może, wiecie, na zasadzie na jakieś ozdoby takie na ścianę, żeby powiesić, czy coś. Nie wiem, szczerze mówiąc, co autor miał na myśli, ale wiem, co ja miałem na myśli, kupując to. I słuchajcie, to się trochę wygięła, ale to się naprawi. O, dobra. I słuchajcie, ja mam na myśli położenie tego w poduszkach właśnie, bo e, słuchajcie, mam też pościel taką świąteczną, e, idziemy w klimat czerwień, zieleń, trochę bieli. Em, zieleń, no bo jakby, no, chyba nie muszę tłumaczyć. <laughs> No i wiadomo, no, czerwień z bielą jeszcze i właśnie z tą zielenią daje taki bardzo świąteczny klimat i są to takie, wydaje mi się, znaczy wydaje mi się, prawie wiem, jestem prawie pewien, że to są takie właśnie świąteczne kolory. E, więc w zeszłym roku też trochę w to już szedłem, ale w tym jakby już tak na poważnie, że tak to ujmę. E, no i w tym zresztą też zobaczycie, jak to u mnie będzie wyglądać. E, także no ja jestem z niej bardzo zadowolony, w szczególności, że niedużo mnie kosztowała. E, ta, słuchajcie, akurat jest e, z Action. Były jeszcze e, zielone właśnie i jeszcze jakieś chyba takie beżowe, tak mi się wydaje. Tak, takie beżowe miśkowe chyba. Jestem prawie pewien, że takie. E, wiem też, słuchajcie, że są w Sinsayu, albo były w Sinsayu, nie wiem, czy dalej są, w podobnej cenie, także tutaj to już zależy od Was. Nie wiem, jak jakościowo, czy czymś one się różnią, czy nie, ale no umówmy się, jest to poduszka, no to jakby o co tu chodzi? To jest taka, wiecie, poduszka typu bardziej, ym, to się welur nazywa? Welurowa, zamszowa? Welurowa chyba. Chyba welurowa. Czy tu będzie napisane? sto procent poliester tu jest napisane, <laughs> więc może być to welur. <laughs> Także to będzie moja jedna, jedna z moich dekoracji. Mam też właśnie taką pościel czerwono-zieloną w taką kratę z zeszłego roku, o ile dobrze pamiętam. Nie wiem właśnie, czy mam jakiś koc, e, więc tego to muszę sprawdzić jeszcze. I ogólnie ja już widziałem dużo kocy, bardzo ładnych, świątecznych kocy. W sensie, czy świątecznych, czy w takiej kolorystyce świątecznej. Em, no, ale no nie wiem. <laughs> To muszę, muszę zobaczyć, czy ja mam już koc, bo jak mam, no to nie jest mi potrzebny. Ale kokarda, no słuchajcie, przepiękna. Bardzo jestem z niej zadowolony, naprawdę. Dobra, idziemy dalej. Dwie następne rzeczy, pokażę je razem, bo są identyczne, w sensie to jest identyczna rzecz, tylko w innej um, kolorystyce. Kolorystyka jest właściwie prawie ta sama, w innym wzorze, o, inny wzór. Mianowicie to są takie skarpety. Jedna jest taka, najzwyklejsza, Mm, najprostsza skarpeta jest, ma też do zawieszenia uchwyt, także piękna skarpeta. A druga jest taka. Słuchajcie, też jest przepiękna, bardzo mi się ten wzór podoba. Ona jest w ogóle z innego materiału, e, bo ona jest taka bardziej swetrowa, nie? Nie wiem, czy tutaj będzie to widać. O, ale to jest taka jak, taka jak sweter dosłownie, więc bardzo mi e, do mnie przemawia ten materiał. No a ta do mnie przemawia, no bo jest po prostu taka najprostsza, wiecie, standardowa, e, kojarząca się od razu ze skarpetą świąteczną. I słuchajcie, w tym roku sobie pomyślałem, że... E, znaczy tak, ta zawiśnie u mnie. Po prostu albo gdzieś będzie na drzwiach, albo będzie gdzieś tutaj w pokoju, jeszcze nie wiem dokładnie, wydaje mi się, że chyba na drzwiach. Jako po prostu, wiecie, taka ozdoba. E, więc ona będzie dla mnie. Natomiast, słuchajcie, do tej e, chcę spakować prezent na Mikołajki dla mojej siostrzenicy. E, także wydaje mi się, że to będzie taka ciekawa odmiana, że wiecie, nie w torbie, nie w pudełku, chociaż w pudełku też chcę pakować w tym roku, ale bardziej na święta niż na Mikołajki. E, więc, e, bo ja zawsze pakuję w papier, wszystko dosłownie, ja nie lubię toreb, w sensie, no spoko, ale jakoś tak prędzej właśnie na jakąś okazję inną niż święta, w sensie urodziny. <laughs> To wtedy torba tak, spoko, okej. Natomiast na święta jakoś bardzo mi się to kojarzy z papierem, e, takim do pakowania, więc no tutaj zdecydowanie chcę w tym roku, e, znaczy tak, co roku był to papier do pakowania, o może tak. E, I co roku pakowałem prezenty, w tym roku zastanawiam się, czy nie pójść, słuchajcie, w pudełka, bo, bo to znowu tak się kojarzy z takimi świętami, wiecie, że no tak właśnie się otwiera te pudełka, nie, rozwiązuje się tą wstążkę i w ogóle i to jest takie... No, chociaż rozrywanie papieru też się kojarzy ze świętami, nie? No więc nie wiem, no nad tym się jeszcze zastanowię, w szczególności, że poznajdywałem też takie pudełka yy, w sklepie w Acezie, Aces. Słuchajcie, nie wiem, czy w każdym, znaczy w każdym na pewno nie jest, w każdym mieście, e, ale u mnie akurat jest Aces, dość świeżo właściwie otwarty, także mogę tam sobie też y, korzystać z tego asortymentu i tam kupować. I tam znalazłem naprawdę w spoko cenie, y, a ładne wyglądowo, więc, więc na święta możliwe, że pójdę w pudełka, ale zobaczymy jeszcze. No natomiast właśnie na Mikołajki będzie taka skarpeta dla mojej siostrzenicy. Tutaj właśnie napakuję jakiś tam słod... No zresztą wszystko wam pokażę. Wszystko co, co mam W prezencie dla niej to, to mam już tutaj wszystko. Możliwe, że jeszcze parę rzeczy się pojawi w międzyczasie, jak coś znajdę e, jeszcze ciekawego, ale wstępnie wszystko jest tutaj. <laughs> Słuchajcie, bo jeszcze nie powiedziałem, te skarpety są z Tigera. Też za spoko cenę, także e, wydaje mi się, że warto było. No i jak jesteśmy przy Tigerze, to mam jeszcze jedną rzecz z Tigera i właśnie jest to prezent, znaczy jedna część, <laughs> może tak, e, prezentu e, dla mojej siostrzenicy i są to takie, o, proszę bardzo, naklejeczki. Tak się prezentują, one są takie, chyba tego nie widać, nie będzie tego widać, ale one są, o, może tak jak pod światło bardziej. One są, słuchajcie, takie trzy D naklejki, takie wystające. Także wydaje mi się, że są ładne. Ona bardzo lubi naklejki różnego rodzaju, przykleja dosłownie wszędzie, gdzie tylko się da. Także myślę, że te też raczej jej się przydadzą. Po prostu takie świąteczne, wiecie, nic nadzwyczajnego, ale, ale bardzo ładne są. I ostatnia rzecz z Tigera to są takie laski. Może o, tutaj widać na załączonym obrazku obok, że to są takie laski. Tutaj jest ich ileś, nie mam pojęcia ile, dziewięćdziesiąt sześć gram, to sobie policzcie ile. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, chyba osiem? Tak, chyba osiem ich tu jest. A teraz jeszcze przejdziemy do jednej rzeczy z Action, bo o niej zapomniałem. I to już będzie ostatnia rzecz z Action. I to jest, słuchajcie, takie pudełko prezentowe i jeszcze nie mam zielonego pojęcia, na co będzie to pudełko, e, szczerze mówiąc, bo ono jest ogólnie dość małe, jak widzicie. W porównaniu do głowy jest, chociaż ja mam dużą głowę, to też prawda. E, ale no jest ono małe. Czy ono ma jakieś wymiary tutaj? Tak, dziesięć na piętnaście na cztery centymetry. Więc to jest malutkie pudełeczko, ale słuchajcie, patrzcie na to, co tutaj jest napisane. I o co tutaj chodzi? Nie wiem, czy ja mogę w ogóle to puścić tutaj, w sensie, czy to nie będzie... Zobaczymy. Kawałek tylko. Rozpoznaliście? <laughs> Mam nadzieję, że tak. Nie wiem, czy mogę puszczać więcej, czy nie. Nie mam doświadczenia z takimi rzeczami. Ale no, pudełko jest w sobie, samo w sobie bardzo ładne też swoją drogą. Ładne ma kolorki, te śnieżynki, e, bardzo mi się to podoba, że jest to takie dość, no, z jednej strony minimalistyczne, bo jakby nie dzieje się tu bardzo dużo, a z drugiej strony dzieje się bardzo dużo, bo jest dużo śnieżynek, nie? E, więc ja bardzo lubię taki e, wzór też powtarzalny. Także Chociaż to jest taki powtarzalny, niepowtarzalny, bo zobaczcie, że to jest parę rodzajów tych śnieżynek, nie? Ale no bardzo do mnie przemawia, no i poza tym muzyczka, no ja to kupiłem dla muzyczki. Teraz mamy, słuchajcie, jedną, jedyną rzecz yy, najmniej świąteczną, chociaż będzie jeszcze jedna nieświąteczna, ale ją pokażę na koniec, bo to jako taki po prostu do-, dodatek. E, natomiast to jest niby nieświąteczne, ale ja to świątecznie wykorzystam właśnie e, z tego sklepu Aces, e, o którym Wam wspominałem. To jest, o, coś takiego, taka niby wstążka, tylko że ona jest taka e, koronkowa, ale się odbija wszystko, matko. No nie będę teraz tego otwierać, bo nie chcę, żeby mi się to... O, to jest przyklejane, dobra, to mogę. O. Coś takiego, tak to wygląda. I to jest, słuchajcie, taka koronka. E, a ja już od jakiegoś czasu e, idę bardziej w takie, wiecie, naturalne opakowania, w sensie naturalny też w ogóle wygląd, em, czyli wiecie, na zasadzie właśnie bawełna, juta, e, jakieś e, gałązki na przykład, takie e, iglaste, e, szyszki, tego typu rzeczy, sznurek taki naturalny. No idę właśnie w tym kierunku, bardzo mi się to podoba, bardzo to lubię. E, I w tym roku też zamierzam i jeszcze nie wiem, czy na pewno to wykorzystam. Znowu założyłem tę folijkę, no ale już widzieliście, jak to wygląda. E, jeszcze nie wiem, czy na pewno to wykorzystam, ale w mojej głowie ja wiązałem tym właśnie pudełka, no albo ten papier e, prezentowy, e, robiłem z tego kokardę, nie? I tym to wiązałem. Czy tak zrobię? <laughs> Nie wiem jeszcze, zobaczymy. Em, ale tak, także nie świąteczne, a ja to świątecznie wykorzystam. Chyba wykorzystam. Następna, słuchajcie, rzecz to jest coś, co żałuję, że nie możecie powąchać, ale możecie chociaż zobaczyć, bo kształtem też jest bardzo ładne. To są takie pierniczki, to są takie te wkłady woskowe. Wkłady woskowe? Jak to się nazywa? Wax melt, to jest wax melt, czyli no, no wiecie o co chodzi, no że wrzucacie to do kominka, to się roztapia i ładnie pachnie. E, I to są właśnie gingerbread cookie i tak właśnie pachną, po prostu, no matko, po prostu pachną nieziemskie ciasteczkami, e, jak one się nazywają, gingerbreadowymi, czyli pierniczkami <laughs> właśnie. Tak pięknie pachną, że po prostu ja już chcę je odpakować ogólnie, ale czekam też, jak już będę mieć, wiecie, wszystkie świąteczne dekoracje, już będzie świąteczny nastrój u mnie i wtedy właśnie rozpalę w moim kominku. <laughs> E, czyli po prostu wrzucę ten, no ten właśnie, ten, ten wax melt. Nie wiem, jak to się nazywa, no wkład, wosk, no w sensie wosk to jest, ale Wosk do kominka? Wosk do kominka chyba, tak bym to powiedział, no. W każdym razie e, bardzo mi się to spodobało, jeśli chodzi o zapach, po prostu przepiękny. A kosztowało, słuchajcie, sześć złotych. Także wydaje mi się, że nie jest źle. dwa złote za jeden taki wkład, no nie wkład, no ten wosk, jeden taki wosk. W szczególności, że pewnie ja i tak będę wykorzystywać pół raptem na jeden raz, e, bo on jest mimo wszystko dość duży. O Jezus, naprawdę przepięknie pachnie. I to jest, słuchajcie, jako jedyna rzecz z Sinsaya. Przerwa na herbatę. Bardzo dobra herbata znowu. E, tym razem, słuchajcie, jest to herbata różana z kardamonem. Jest po prostu bardzo dobra. W zielonym kubeczku, kubeczko w filiżance w sumie. Oczywiście, jak ostatnio, to się nie zmieniło i się chyba nie zmieni, chyba że znajdę jakiś ładniejszy. <laughs> I teraz słuchajcie, czas na Pepco. Pepco miało i wyprzedaże, i nie wyprzedaże. W sensie ostatecznie wybrałem, widzę teraz jedną rzecz z wyprzedaży, e, czyli pewnie po prostu była z zeszłego roku jeszcze, gdzieś tam im została. E, I to słuchajcie, będzie seria prezentów dalej dla mojej siostrzenicy właśnie do tej skarpety. E, I pierwsza z nich to jest taka gumeczka, o, taka gumeczka, proszę bardzo, z taką kokardą zieloną. Nie wiem, czy jej przypasuje, to znaczy jej myślę, że chyba przypasuje. Nie wiem, czy będzie jej do wigilijnej, czy tam jakiejś świątecznej stylizacji pasować, e, ale, ale najwyżej jak nie będzie pasować, to będzie miała na jakąś inną okazję, albo po prostu do chodzenia. To jest taka ta gumka typu scrunchie chyba, tak mi się wydaje. Chyba scrunchie. Możecie się zastanowić, dlaczego akurat zielona, w sensie to nie było wybierane pode mnie, <laughs> żeby nie było, tylko to była jedyna jaka była, jedyny kolor. No i ta, jak widzicie, słuchajcie, kosztowała dwa złote, przeceniona z pięciu. Wcześniej nie wiem ile kosztowała, pewnie jeszcze trochę więcej. Następnym równie malutkim dodatkiem, ale równie wydaje mi się uroczym, e, też właśnie z Pepco są takie gumeczki i spineczki. Tutaj mamy e, choineczki ładniusie z uśmieszkiem. Uśmieszkiem? Tak, mają uśmieszek. Nie wiem, czy widzicie uśmieszek. I reniferki, takie spineczki z reniferkami. Ona uwielbia gumeczki, spinki. Uwielbia w ogóle mieć robione różne, przeróżne fryzury. Ja też jak tam przyjeżdżam, to e, jakąś tam e, nową jej zawsze wymyślę. Także myślę, że co jak co, ale taki zestaw świąteczny na pewno jej się też przyda. Więc dlatego to będzie dalej w tym e, mikołajkowym, żeby później przez cały grudzień jeszcze miała wszystkie te świąteczne rzeczy dla siebie. E, no i ostatni z prezentów, a właściwie dwa ostatnie z prezentów, E, dla mojej siostrzenicy to jest oto taki pierniczek, pluszaczek. I słuchajcie, były i chłopczyki, i dziewczynki, pierniczki. I ja się tak na początku zastanawiałem, e, co tutaj wybrać. On ma taką czapeczkę z pomponikiem, po prostu jest przesłodki moim zdaniem. I milusi, no bo to jest pluszak dalej. E, zastanawiałem się, który wybrać, czy chłopczyka i dziewczynkę. E, I ostatecznie, słuchajcie, stanęło na tym, że <laughs> kupiłem jedną i drugą. Jednego i drugą. <laughs> Czyli i chłopczyka, i dziewczynkę. Obydwa pluszaki są tak słodziutkie, naprawdę, przepiękne są. No i po prostu uważam, że przepięknie wyglądają. A razem to już w ogóle przepięknie wyglądają. <laughs> Także to jest y, ostatni z tych prezentów, które, e, które kupiłem. Zobaczymy, tak jak mówię, czy coś jeszcze dokupię. Nie wiem, czy coś mi się jeszcze zmieści do tej skarpety, szczerze mówiąc. Biorąc pod uwagę, że te pluszaczki są dość spore. E, także tutaj tego nie wiem jeszcze. Ale słuchajcie, ostatnia rzecz jako bonus, e, jaką chciałem wam pokazać, bo po prostu jestem z niej bardzo, bardzo szczęśliwy, że kupiłem. Tym razem jest to rzecz jeszcze z następnego sklepu, innego sklepu, mianowicie z Ikei. I jest to, uwaga, uwaga, taki kubek. Po prostu on jest dla mnie tak piękny, tak mi się podoba. Jest w kolorze niebieskim. Jedyne, co by mogło być, to by <laughs> mógł być w ciemnozielonym. I wtedy byłby po prostu już idealny dosłownie, a teraz jest prawie idealny. E, więc kupiłem oczywiście nie jeden, no kupiłem sześć takich kubków. E, teraz pokazuję, wiecie, no jeden po prostu, no bo no nie będę tu wszystkich przynosić niepotrzebnie, wszystkie wyglądają identycznie. One są takie e, nierówno jakby szkliwione, w sensie, że wiecie, to jest, nie wiem, jakiś sposób, ja się nie znam na garncarstwie i na szkliwieniu, ani na niczym takim się nie znam, ale wiecie, że to nie jest równomierny taki kolor, gładki zupełnie, tylko ma takie kropeczki. To powoduje, że też jest taki mm, mimo wszystko, no taki niepowtarzalny, nie? Że zawsze te kropki będą trochę inne. Poza tym, słuchajcie, ta y, obramówka taka brązowa i tutaj wokół jeszcze ucha też jest, o, tutaj teraz widać, wokół ucha, ona też jest troszeczkę różna kolorystycznie, zdarza się, że jest trochę inna w każdym z tych kubków, więc to też pokazuje, że jest takie, wiecie, no takie no niepowtarzalne mimo wszystko, nie? Więc no ja po prostu jestem bardzo z tego zadowolony. Co więcej, słuchajcie, to są kubki, które nadają się i do mikrofali, i do zmywarki. Także są po prostu idealne dla mnie, naprawdę idealne. Ale no słuchajcie, to jest ostatni właśnie produkt, ostatni raz pokażę. Proszę bardzo, przepiękny kubeczek. No i co, słuchajcie, ja z moją herbatką, jeszcze się może napiję łyczka, bo jest bardzo dobra. No i co, słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego świątecznego odcinka.
E, pewnie za niedługo widzimy się w kolejnym. Zobaczymy, czy to już będzie dekoracja e, pokoju, czy jeszcze coś się w międzyczasie nowego e, stworzy, to się okaże. E, ale myślę, że teraz już będziemy się w takiej bardziej świątecznej tematyce trzymać do świąt. Także co, my widzimy się niedługo w kolejnym, więc do zobaczenia. Cześć!